Witajcie. Dzisiaj zabierzemy Was znowu na Babią Górę, ale szlakiem można by rzec międzynarodowym. Naszą wycieczkę rozpoczynamy z parkingu zlokalizowanego na Polanie Stańcowa. Parking ten jest dość obszerny i darmowy. Bezpośrednio obok parkingu znajdują się drewniane zabudowania, leśniczówka i punkt informacyjny Nadleśnictwa Babiogórskiego Parku Narodowego, w którym to możemy nabyć bilety wstępu na teren parku. Polana, na której się znajdujemy, stanowi dzisiaj jedynie pozostałość po ogromnym obszarze pastwisk, gdzie w przeszłości wypasano owce i woły. Jest to także doskonałe miejsce, by uprawiać tu turystykę pieszą i rowerową. Z parkingu kierujemy nasze kroki w prawo, przekraczamy betonowy mostek, a za nim skręcamy w lewo i wchodzimy na szlak prowadzący na Babią Górę. Szlak zielony prowadzący od strony Lipnicy jest mniej uczęszczany niż szlaki z Zawoi czy z Krowiarek, dzięki czemu możemy delektować się spokojną i niemalże samotną wędrówką pośród przyrody. Oprócz nas nie ma dzisiaj tutaj żywej duszy. Wchodzimy na szeroką drogę leśną, która stopniowo wznosi się w kierunku szczytu. Początkowy odcinek szlaku zielonego wiedzie przez las, który otacza nas z każdej strony. W miarę jak zdobywamy wysokość, przybywa nam śniegu pod stopami. Jest wcześnie, więc śnieg jest jeszcze mocno zmrożony i śliski. W tych warunkach chodzenie staje się nieco trudniejsze, więc aby ułatwić sobie wędrówkę, decydujemy się założyć raczki na buty. Przechodzimy przez potok i zaraz za nim skręcamy w prawo.
W tym miejscu zaczyna się ostrzejsze podejście. Szlak nadal prowadzi nas przez las. Po naszej prawej stronie nieśmiało zaczynają się pokazywać pierwsze widoki na pasmo Tatr. Dochodzimy do drewnianej wiaty, która stanowi doskonałe miejsce na krótki odpoczynek. Od tego momentu wchodzimy w obszar Babiogórskiego Parku Narodowego. Po około półgodzinnym marszu przez gęsty las zaczynamy dostrzegać pierwsze prześwity, które po chwili przekształcają się w piękne widoki na południowe zbocza Babiej Góry. Są one pokryte w całości śniegiem, który skrzy w promieniach porannego słońca. W takich warunkach warto pamiętać o zabezpieczeniu oczu okularami przeciwsłonecznymi. Jednak to nie wszystko, ponieważ po chwili zauważamy, że za naszymi plecami pojawia się coraz rozleglejsza panorama na Tatry.
Giewont widać.
Dotarliśmy do miejsca, gdzie kiedyś znajdowało się schronisko zbudowane w 1905 roku przez Beskidenverein. Było to pierwsze schronisko na Babiej Górze i pierwsze tego typu miejsce w Beskidzie Żywieckim. Schronisko z widokiem na Tatry, Małą Fatrę i Orawę składało się z murowanego budynku z werandą, a także z drewnianego domku dla gospodarzy, obórki, szopy, stacji meteorologicznej i kapliczki. Miejsce to cieszyło się popularnością wśród niemieckich turystów i narciarzy, jednak Polacy unikali go ze względu na wysokie ceny i wymóg używania języka niemieckiego. Bojkotowali go również jako konkurencję dla schroniska na Markowych Szczawinach, wybudowanego w 1906 roku. W 1938 roku budynek został odebrany Niemcom, a w 1949 spłonął w niewyjaśnionych okolicznościach. Ponieważ ten teren znalazł się pod ochroną przyrodniczą, schroniska nie odbudowano, a pozostałości rozebrano w 1979 roku. Obecnie na tym miejscu widoczne są tylko pozostałości fundamentów i kamień z wyrytą datą 1904 na ścieżce. Ze względu na spore ilości śniegu kamienia nie znaleźliśmy. Przed nami jeszcze kilka stromych podejść, a w myślach już wyobrażamy sobie, jak to za chwilę usiądziemy na szczycie, nalejemy sobie herbaty i w ciepłych promieniach porannego słońca będziemy się delektować widokami na Tatry. Jednak na szczycie, jak to zwykle tu bywa, wieje tak mocno, że chce nam głowy urwać. Czym prędzej chowamy się za kamiennym murkiem, wkładamy na siebie wszystko, co mamy w plecakach, wyciągamy termos z herbatą i próbujemy się ogrzać w tych jakże mało komfortowych warunkach. Babia Góra, nazywana także Królową Beskidów, Matką Niepogód, Kapryśnicą oraz Orawską Świętą Górą. To góra o magicznym i tajemniczym charakterze, który przyciąga nas swoim wyjątkowym urokiem. Ma w sobie to coś, co sprawia, że chcemy tam wracać.
Chyba uciekamy.
To taki lekki zefirek jest.
Wiele ludowych legend tłumaczy pochodzenie tej góry. Od góry śmieci usypanej przez olbrzymkę, przez skamieniałą z żalu kochankę zbójnika, aż po ukryte pod górą zbójnickie branki. Kobiety porwane siłą w celu zamążpójścia. Na szczycie robimy tylko kilka trzęsących się ujęć i uciekamy w dół. Tym razem wybieramy szlak żółty, biegnący po słowackiej stronie góry. Po niecałych 15 minutach marszu zatrzymujemy się na kilka chwil przy drewnianej wiacie. Siadamy na ławce i w ciszy i spokoju podziwiamy roztaczającą się przed nami panoramę. Wiatru już niemal nie czuć, warunki zdecydowanie przyjemniejsze niż na szczycie.
Schodząc z Babiej Góry szlakiem żółtym, po drodze napotkamy dwie drewniane wieże widokowe. Pierwszą napotkaną jest wieża widokowa Sztawiny. Jest ona najdalej na północ położoną wieżą tego typu na Słowacji. Ma tylko 6 metrów wysokości, a na jej platformie znajduje się luneta, która umożliwia darmowe podziwianie panoramy Jeziora Orawskiego. Obok wieży zbudowano również altanę, która może posłużyć turystom do odpoczynku w drodze powrotnej ze szczytu lub w czasie wspinaczki na Babią Górę. Dalsza droga w dół prowadzi już wyłącznie przez las, z wyjątkiem niewielkiej polany leżącej koło potoku Bystra. To idealne miejsce na chwilę odpoczynku i relaksu, gdzie możemy zregenerować siły. W tym miejscu pozbywamy się raków i już znacznie łagodniejszym zejściem kierujemy się dalej na południe w stronę kolejnej wieży.
Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź si, poď sem. Ahoj.
Z lasu wychodzimy na rozległą polanę, na końcu której znajduje się druga wieża widokowa.
Ta wieża jest bliźniaczo podobna do wcześniejszej, również z jedną platformą widokową i lunetą. Jednak ze względu na swoje położenie, jest ona usytuowana niżej niż wieża Szczawiny, widoki z niej nie są aż tak spektakularne i rozległe. Niemniej jednak z wieży możemy podziwiać wspaniałe widoki na Tatry Bielskie, Wysokie, Zachodnie oraz na Wielki Chocz. Nieopodal wieży znajduje się skrzyżowanie dróg w miejscu Hajowna na Rowinach. Idąc w prawo możemy dotrzeć do miejscowości Slana Woda, z której turyści często wyruszają na Babią Górę szlakiem czerwonym. My skręcamy w lewo i ruszamy w kierunku granicy polsko-słowackiej. Po prawie godzinnym marszu przez las i pokonaniu prawie 140 metrów przewyższenia, tak, trzeba było się jeszcze trochę powspinać, w końcu dotarliśmy z powrotem na parking na Polanie Stańcowa. Trzeba przyznać, że wycieczka była niezwykle malownicza. Szlaki od południowej strony Babiej Góry są zupełnie inne niż te od jej północnej strony. Zdecydowanie dłużej możemy się tu cieszyć widokami Tatr i okolicznych pasm górskich. Słowackie szlaki są również jedynymi, którymi legalnie dojdziemy na szczyt z czworonogiem. Jeśli spodobał Ci się ten film i chciałbyś postawić nam wirtualną kawę, możesz to zrobić za pośrednictwem strony Buy Coffee. Możesz nas również wesprzeć, kupując nasze zdjęcia. A długotrwałe wsparcie wspomagające nas w rozwoju kanału możesz realizować przez portal Patronite, tak jak robią to dziesiątki naszych wspaniałych patronów, którym dziękujemy z całego serca. Cała trasa z przerwami zajęła nam niecałe 8 godzin i przeszliśmy 17 km. Suma podejść na tej trasie to około 1000 metrów.
Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na szlaku.
<laughs> Jeszcze raz.
Co?
<laughs> Powiedz to jeszcze raz.
Ale co? Jezus, no teraz masz ze mnie bekę. Mówię ci, że mi się wydawało, że jakiś zając tak śmignął.
Może śmignę.
W krzakach. Kurde. No. No chodź. Ja pierniczę, ten to zawsze ma timing.
Jak jest?
A żeś nie tak.
No znowu właśnie jak.
Żeby nie było, że tylko Piotrek łazi. To jeszcze nie koniec. Tam nie widać ten dna. No, teraz trzeba stąd wyjść. O. Tam są widoki niebie na niebo.